Nie z jego branży. Brat był z błąkaną wieczką. Wzajemne podobieństwo, tylko zewnętrzne. Będę w garażu, gdyby coś. Gość mi się nie podoba. On nie taki jak tamten. O co chciałeś mnie zapytać? Wiesz może, kto to jest? Raquel. Jaka znowu Rakel. Właśnie pytam. Znasz taką? A ja już myślałam, że przyszedłeś odwiedzić mnie. Zdawało mi się, że dobrze się bawisz w towarzystwie brata Selsa. To on się mną interesuje. A kim ty się interesujesz? Może mnie pan zwolnić z odpowiedzi, poruczniku? Na razie przemknę na to oko, ale facet zdecydowanie mi się nie podoba. Zazdrość? Intuicja. A wracając do naszego tematu, naprawdę nie wiesz, kto to może być Raquel? No? Nie. José Antonio myśli, że to ona zepchnęła mnie ze schodów. Ale to nie było tak. Że też ma tak złe zdanie o swojej ciotce. Raquel jest rzeczywiście dziwną osobą i wcale mi się nie podoba. Chcesz się jeszcze z nią zobaczyć? Nie mam powodu, ani ochoty. A z José Antoniem? Ten klawisz do czego służy? Do eliminacji znienawidzonych osób, do usuwania zbędnych informacji. Fajnie by było za jednym przyciśnięciem klawisza pozbyć się wszystkich paskudników. Więc mówisz, że to ten? Tak. Alo? Antonio. Sí, soy Sandra. Tak, tu Sandra. ¿Qué pasa? Coś się stało? Właśnie wszedłem do komputera Mistralu i znalazłem coś bardzo ciekawego. Są nowe wpływy na koncie lucresji, ale tym razem jest to ogromna kwota. Masz coś do pisania? Sí. Tak. Natychmiast powiadam o tym Herarda. Mogę dyktować? Tak, słucham. Jadę do pracy, kochanie. Życzę ci miłego dnia. Kocham cię, ale nigdy ci nie wybaczę. Stworzyłam. Nie powiedziałam. Mnie też zabrakło odwagi, żeby powiedzieć ojcu. I co teraz? Zachowamy się jak dorośli i wszystko wyznamy. Słowo daje, nie przyjdzie mi to łatwo. Nie mamy noża na gardle. Możemy zaczekać na dogodną chwilę. Mama Consuelo zaczęła coś podejrzewać. Poszła nam się pomodlić się w mojej intencji. No i chcę, żebyśmy poleciały do Australii. Wykluczone. Ożeni się z Tobą. A gdzie Blanka? Wyszła z Jezusem. Jesteśmy sami. Ej! Hey. Zmył się już ten Twój gliniarz? Sí? Tak. A co, boisz się policji? Niektórzy policjanci boją się mnie. A mnie się zdawało, żeś się go wystraszył. Zazdrość mnie ogarnęła i tyle. A co, może nie mam podstaw? Nie. Nie możesz woleć jego ode mnie. Nigdy ci nie powiedziano, że jesteś zarozumiały? A to bierześ w czepku urodzona? Dlaczego? Bo wpadłaś mi w oko. W Pyszałek. Szczęściara. To już końcówka. Tym razem Lucrecia posunęła się za daleko. Jak to wychwyciłaś? Pan Wilson dał znać. Sprawdził dane Mistralu ze swojego komputera. José Antonio wszedł w rolę anioła stróża firmy. Co pan zrobimy, mecenasie? Nie mam wyjścia. Muszę powiedzieć, Milagros. To bardzo poważna sprawa. Mam pana połączyć? Nie. A ta ikona? Halo. Mam bardzo ważną sprawę. Dotyczy Mistralu i Lucresji. Co się stało? Wolałbym nie przez telefon. Dobrze. Zaraz tam będę. Niedobre wieści? Jeszcze nie wiem. Dziękuję Ci, Lucio. Na razie. Słusznie pan postąpił. Z całym szacunkiem dla pani Lucrecji nie może pan być biernym wspólnikiem w tym procederze. Sprawa jest bardziej zagmatwana niż sobie wyobrażasz. Daj mi znać kiedy przyjdzie Lucrecia. Oczywiście. Kocham cię. Ja ciebie też. Dzień dobry. Co? Miller przelał pieniądze na twoje konto. Oszalałaś czy blagujesz? Jak to? Przecież uzgodniłyśmy. Zabroniłam ci. Bynajmniej. Miałaś tylko obiekcję, czy to odpowiedni moment. Ale na co tu czekać? Te pieniądze są już na naszym koncie. Powinniśmy to uczcić. Jesteś nieodpowiedzialna. Muje, bądź tak dobra i zostaw nas sam. O co chodzi? Zrobiłaś to znowu i tym razem nie będę cię krył. Co zrobisz? Zawiadomisz policję? To nie są moje pieniądze. Milagros zdecyduje. Nigdy tego nie uczyni. I nie musi się dowiedzieć. Owszem, dowie się. Od ciebie? Już ją tu wezwałem. Jest w drodze. Nie możesz mi tego zrobić. Wzięłam tylko część, która, jak dobrze wiesz, słusznie mi się należy. Nie o to chodzi. Milagros postawiła mnie na czele firmy na straży swoich interesów. Nie zamierzam być wspólnikiem kradzieży. A co ze mną? Z moimi interesami. Dlaczego nie weźmiesz raz mojej strony? Z Milagros łączycie tylko układ zawodowy, a ze mną przecież masz dosyć. Jeśli doniesiesz Milagros, przysięgam, pożałujesz. Wiesz dobrze, do czego jestem zdolna. Co jest dwójką? Ty też masz taką minę? Stało się coś? Kretyn. Przekonałaś mnie. Jadę z tobą do Cusco. Zapewniam cię, będzie ci o niebo lepiej niż tu w limie. Ja myślę. Tutaj siedzę jak głupia, zakochana w mężczyźnie, który kocha inną. Najlepsze lekarstwo to zmiana otoczenia. Im dalej, tym lepiej. Będzie odlotowo, zobaczysz. Jest tam paru facetów, jak na miarę dla ciebie. Na raz, czy każdy z osobna. Jak chodzisz? U nas każdy ustanawia własne reguły. Lub nie trzyma się żadnych wedle gustu. Super. Od razu było mi ze 20 lat. Zechciej powiadomić Herarda, że już jestem. Oczywiście. Proszę spocząć. Nie spodziewałam się tu ciebie. Przyjechałam porozmawiać z Herardem. On chyba jest zajęty. Może zaczekasz u mnie? Będzie ci wygodniej. Pozwól. Lucrecio de la Torre. Twoje godziny w Mistralu są policzone. Gerardo mówił, że to jakaś pilna sprawa. Co takiego się wydarzyło? Usiądź. Gerardo i ja w niczym się nie dogadujemy. Dwuosobowe kierownictwo to nie był dobry pomysł. On jest świetnym prawnikiem, ale jako menedżer. nie ma pojęcia, jak się zarządza firmą. Do czego zmierzasz? Będziesz musiała wybrać. Gerardo, albo ja, własna ciotka, czy ojciec Martina? Nie odzywaj się. Najwyższy czas. Dziękuję, że przyjechałeś. Chciałabym teraz poznać Twoją wersję. Fernando, bądź taka uprzejma. Wiem, wiem, już idę. Przy tej drugiej okazji suma przekroczyła 150 tysięcy dolarów. Pieniądze Mistralu przelana na konto osobiste Lukresji. Cóż w tym dziwnego? To manewry pozwalające uniknąć podatku, nie kradzież. W każdym razie to nie jest legalne. W interesach granica między tym, co dozwolone, a tym, co zakazane, nie jest zbyt wyraźna. Nie znasz się na tych sprawach. Nie próbuj nas mamić swoimi bajkami. Chcesz powiedzieć, że kłamie? Sama widzisz. Nie mogę współpracować z kimś, kto posądza mnie o szwindle. Musisz podjąć decyzję, moja droga. Gerardo albo ja. Jedno z nas musi natychmiast odejść z Mistralu.